Hej, hej, hej kochani, witam was w kolejnym odcinku z The Sims Średniowiecze. Ja już się z wami witam w wyborze misji. E, zaczniemy w końcu robić złowieszczy przybój. Jest to jedna z ostatnich misji, które nam zostały z samego początku, więc mamy tutaj e, do zrobienia ją. E, już będziemy z powrotem naszą Adelaidą. Mam nadzieję, że taka odskocznia jako kapłan wam się również podobała wcześniej. I nasze zadanie brzmi tak. Wrak statku został porzucony na brzeg miasta Cebulon, a wraz z nim żeglarz ocalały po zabójczym ataku, który zatopił jednostkę. Czy to po prostu kolejny statek, który pochłonęło niebezpieczne morze, czy królestwo zagraża niebezpieczeństwo? No, więc mamy podejście rozbitek, mamy tylko jedną opcję, no i będziemy sobie naszą e, monarchą. I jakieś aspekty przekraczamy, to są aspekty ochrony. Chyba przez to, że my tutaj mamy, już wam pokazuję, wiedza wysoko, kultura nisko, ochrona neutralnie i my chyba nie możemy mieć na razie więcej. Nie wiem. Ale i tak chciałbym to zrobić, bo ta ochrona no, jest jednak najniżej. Yy, więc chodźmy dalej, wybieramy naszą Adelaidę, która jest już na piątym poziomie bycia monarchą. Yy, I zbadamy całą tą sytuację. Tak. Skończyliśmy w tym miejscu, w którym Adolf zostaje wypuszczony. I w takim razie musimy udać się na plażę, gdzie już czeka nasza doradczyni. I zobaczymy, co zrobimy dalej. Tak. A Adolf sobie niech już tam nawraca <laughs> innych dalej. A my zobaczymy, co tu się dzieje. Okej, tutaj wygląda na to, że przetrząsnęli wrak i znaleźli to biedarzysko, tego żeglarza. Yy, natychmiast, wasza wysokość, straże przeszukały wrak, mogą przekazać kolejne szczegóły. Żeglarze, żeglarz żyje, ale wciąż nie odzyskuje przytomności. Czego sobie ode mnie życzysz? Więc musimy yy, ją tutaj o coś poprosić. Wróć do zamku, wezwij zwiadowców, ocuć żeglarza, natychmiast potrzebuję informacji. Nie no, ty idź do zamku, zbieraj informacje, a my sami spróbujemy tutaj yy, ogarnąć to. Mamy gwardzistów naszych, yy, one sobie chyba ćwiczą. Dobra, oni będą tutaj... Ona idzie po zwiadowców. O, gdzie ja jestem? Czy ja żyję? Żeglarz się budzi. No to porozmawiajmy z nim. Ziomek, co się stało? Dlaczego masz całkowicie jasną blond brodę i czarne włosy? Co za okropna sytuacja. Ciekawe, czy strażnicy uzyskali jakieś informacje przy, po przebadaniu wraku. Lepiej zajmij się tym szybko. Mieliśmy trzydziestoosobową załogę. Musisz pożeglować i poszukać ocalałych. Błagam cię. Uderzyli nas pośrodku nocy. Dobra, no to w takim razie idziemy na kolejną lokację. A tą lokacją jest żeglowanie.
Szukaj ocalałych wśród wrakowiska. Czy my idziemy w naszą pierwszą tutaj podróż statkiem? Chyba tak. Dobra, wypłynęliśmy. Niedługo po postawieniu żagla Lady Adelaide Wielka i jej załoga natrafili na gęstą mgłę. Powoli naprzód wypatrywać wszelkich szczątków. Mgła otoczyła statek i oczy wszystkich wpatrywały się w wodę. Zimne opary utrudniały wyczucie kierunku. Wrak na sterburcie. Z mgły wynurzył się ponury widok. Pogryzione przez rekiny ciała przywierały do rozrzuconych szczątków, które stały się wodnym grobem jasnego przeznaczenia. Nikt tu nie ocalał, moja pani. Żeglujmy z powrotem do miasta. Wiatr zaczął się nasilać, a mgła cofała się, gdy żeglarze zawrócili w stronę doków. Nagle rozległ się strzał z działa i woda obok statku Sima Adelaide wytrysnęła z wielkim rozpryskiem. Zbliża się wrogi statek, pełne żagle. Przygotować działa na wypadek pościgu. Po kolejnym wystrzale z działa, który spudłował, tylko nieznacznie statek wroga opuścił żagle i został ukryty we mgle. Wrócili do miasta, zastanawiając się, do kogo należał tajemniczy statek. Okej. I pewnie już zaraz wrócą. O, są, z drugiej strony przypłynęli. E, nasza Adelaida, nawet na nią nie spojrzymy przez tą durną kamerę w tej grze. Mamy szósty poziom monarchy i mamy trochę więcej informacji, więc możemy powiedzieć mu... O nie, mamy dwie opcje. O, mamy dwie opcje. Albo dać mu nadzieję, albo, albo nie. I mi się wydaje, że powinniśmy być szczerzy. Powiedzieć mu, że no nikogo nie znaleźliśmy. Niestety taka sytuacja, a nie inna. Dzięki za wasze starania. No przykro mi. Dobra, i wracamy na salę tronową, yy, gdzie pójdziemy sobie od razu spać, bo jesteśmy zmęczeni, chociaż jest czwarta rano. Powinienem trochę bardziej tego pilnować, ale no nie chciało mi się, <laughs> więc idziemy po prostu się wyspać. W ogóle gdzie śpi nasz syn? No bo nasz mąż śpi z nami. Nasz syn Dorus jest tu. I gdzie on śpi? No, nie mogę wykonywać interakcji podczas snu. Więc ona się wyśpi i zobaczymy, co dalej. Dobra, jest dziesiąta. Ona jest wyspana w połowie, ale starczy nam to, żeby przetrwać dzień. Jesteśmy głodni, więc yy, niech nam kobieta tu przygotuje żarełko, yy, a my mamy yy, podpisać traktat yy, z zadań naszych, więc sobie zrobimy to w międzyczasie. Szanse na sukces niskie. Oj, oj. Dlaczego tak?
Dobra, powiadom o wrogim statku. Ostrzelaj wasz statek, podejdź do mapy taktycznej, pokaż mi, gdzie zostaliście zaatakowani. Dobra, ale najpierw zjemy. Rzeczy ważne i ważniejsze sobie najpierw zjemy, jesteśmy głodni. Mm. Gdzie to jest? Yy, rozmawiaj o wrogim statku. Zostaw tą miskę.
Lene.
Pokażmy jej. Tak, tu był nasz statek. Prawda, nie byliśmy koniem, tylko statkiem, ale trudno. Te wody są uznawane, nie są uznawane za niebezpieczne. Są blisko szkla, yy, szlaków handlowych. No cóż, no ale no, ktoś nas zaatakował jednak, no to. Jakiś czerwony sztandar zakłócał harmonię w tej komnacie, więc został usunięty. No okej. Wezwałam naszych zwiadowców. Miejmy nadzieję, że rzucą trochę światła na tę sytuację. Cieszy mnie to. A teraz podpiszmy ten traktat. Bo nagle jest już średnia szansa, a nie niskie tylko. Dobra. I musimy zapytać dwie, oso- dwie osoby o życie w naszym mieście. Tylko że nikogo nie mogę, bo mamy za niskie relacje. Ale to w takim razie zapytajmy tych, z którymi się przyjaźnimy. Zapytaj, zapytaj. A my mamy... Posłuchaj raportu tej osoby, odbierz raport od zwiadowcy. Dobra, my słuchajmy najpierw, a później sobie... Aha, mamy tutaj do wysłuchania aż dwie, z dwóch jakby sfer raporty. Moja pani, o chwila, chwila, chwila. Nie widziałem jeszcze w Kupczycach takiego napięcia. Admirał zaleca atak pełną siłą piratów, a drugi twierdzi, że powinniśmy postępować ostrożnie. No podejrzewałem, że tak będzie i pewnie zaraz będziemy musieli podjąć jakiś wybór. Przygotuj ochronę z porucznikiem. Dobra, no musimy to zrobić, no bo jak nas ktoś zaatakuje, no to będzie źle.
Nise.
Yy, niepokojące wieści. Zbliża się wojna. Musimy dopilnować, aby nasze oddziały były gotowe. Misja wykonana. To była jedna chyba z najszybszych misji. Yy, na horyzoncie miasta Cebulon zbiera się burza, a zwiadowcy donieśli, że kupczycy i korsarze są na skraju wojny. Okej. W takim razie zrobiliśmy tą misję. Fajnie. Mamy aż sześćdziesiąt punktów. Yy... I właśnie w tym miejscu, kochani, niestety przestało mi nagrywać, ale jeżeli odcinek wam się podobał, to oczywiście to co zawsze, łapka w górę, komentarz, to jest dla mnie najważniejsze, a jeżeli chcecie zostać na dłużej, to zostawcie również subskrypcję. I widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Pa, pa!